Marcowa sesja powiatu kłodzkiego odbyła się w przedostatni czwartek marca i poświęcona została ocenie zachowania bezpieczeństwa służb działających na terenie powiatu kłodzkiego.
Najważniejszą sprawą jest ocena działalności służb zintegrowanych, czyli generalnie służb bezpieczeństwa, służb, które się zajmują bezpieczeństwem na terenie powiatu. To są zarówno Straż Pożarna, Policja, jak i na przykład Sanepid, inspektor nadzoru budowlanego, prokuratura, inspektor weterynarii i tak dalej, i tak dalej.
Czy ich działania w ubiegłym roku były prowadzone odpowiednio, dobrze, wzorowo?
W moim przekonaniu tak, bardzo dobrze. Jest tylko jeden problem. Problem jest taki, że trochę ich jest za mało. Jak powiedziałem też na sesji, cały czas et, ilość etatów, na przykład w Straży Pożarnej czy w policji, liczy się na ilość mieszkańców. Zapomina się o tym, że w dalszym ciągu u nas bywa dwa razy więcej, trzy razy więcej turystów niż mieszkańców i, no i trzeba jednak wziąć pod uwagę tę sytuację. Natomiast i tak, i tak, mając tyle, takie, tak jak, taki, taką etatyzację, jaką mamy teraz, i tak, i tak jest to bardzo bezpieczny region, jeden z najbezpieczniejszych na terenie Dolnego Śląska i w Polsce.
W związku z decyzją zamknięcia Sudeckiego Oddziału Straży Granicznej w Kłodzku służb zapewniających bezpieczeństwo na naszym terenie będzie jeszcze mniej.
Komenda Sudeckiego Oddziału z dniem szesnastego listopada zostaje rozformowana, czyli nie będzie tutaj już Sudeckiego Oddziału, natomiast cały terytorialny zasięg działania, czyli całe województwo dolnośląskie obecne, które podlega pod Sudecki Oddział, zostanie przejęte przez Nadodrzański Oddział Straży Granicznej w Krośnie Odrzańskim. Stamtąd będzie zarządzana, natomiast wszystkie placówki, które w tej chwili istnieją w Sudeckim Oddziale, zostaną w takiej formie jak dotychczas tutaj w województwie dolnośląskim. Z funkcjonariuszami Straży Granicznej nie jest aż tak źle, ponieważ część z nich będzie miała zapewnioną pracę w placówce w Kłodzku, natomiast zostały zwiększone etaty w placówkach w tej chwili podległych oddziałowi, czyli w Wrocławiu, w Legnicy i w Jeleniej Górze. Jest to od piętnastu do dziesięciu etatów na każdą z tych placówek. Część funkcjonariuszy obecnie już zadeklarowała się chęć przejścia do pracy do tych jednostek organizacyjnych. Natomiast znikoma część będzie chciała się przenieść na wschód, na zewnętrzną granicę Schengen.
Powiat kłodzki opiera się na turystyce i biorąc pod uwagę, że ilość turystów odwiedzających ten teren jest rocznie dwa razy większa od ilości mieszkańców, potrzeba zapewnienia bezpieczeństwa jest dla nich bardzo istotna. Powiat będzie się starał powiększyć ilość pracowników w danych jednostkach.
Co będzie dalej, no musimy poczekać. My w każdym razie apelujemy do ministerstwa, żeby było ich tutaj więcej.
Telewizja Kłodzka. Nasza telewizja lokalna.